Witam Was wszystkich. Dzisiaj rysujemy miasto z lotu ptaka. To będzie podsumowanie tego, co do tej pory robiliśmy, a te osoby, które dopiero teraz dołączyły do tego kursu, będą mogły zobaczyć, czego można było się nauczyć w ciągu tych kilkunastu zajęć. Jako obiekt do narysowania wybrałem warszawski Plac Zbawiciela, który jest o tyle ciekawy, że ma gwieździsty układ. Na początku narysuję w perspektywie plan całego placu. Zaczynam od elipsy, przez której środek prowadzę linie proste w trzech różnych kierunkach. Dodając linie równoległe, tworzę zarys ulic wpadających do placu. Kolejnymi liniami równoległymi w perspektywie do krawędzi ulic zaznaczam grubości budynków tworzących pierzeje placu i ulic. Wszystko, co pokazuję teraz na początku, bazuje na pierwszym filmie tego cyklu, gdzie tłumaczyłem podstawy perspektywy. Niektóre ulice rozszerzają się poza placem, co także zaznaczyłem w planie. Aby obie pierzeje ulicy były symetryczne i wyglądały równo, za pomocą pomocniczych linii sprawdzam, czy bliźniacze punkty leżą na linii prostopadłej do osi jezdni. Zaznaczam też mniej regularne elementy planu, takie jak rzut kamienic po lewej stronie czy rzut kościoła. Aby kościół wyglądał na ustawiony równo frontem do środka placu, znajduję najpierw na płaszczyźnie jego oś podłużną przechodzącą przez środek placu i środek elewacji frontowej, a dopiero następnie rysuję obrys ścian budynku. Używam przy tym linii równoległych i prostopadłych w perspektywie do osi budynku. Po znalezieniu podstawowego planu, jakim jest krzyż łaciński, zaznaczam jeszcze plan mniejszych elementów kościoła, takich jak frontowe wieże. Po zaznaczeniu podstawowych linii budynków znajduję jeszcze podziały na posadzce. Zaznaczam linie różnicujące jezdnie i chodniki. Elipsą zaznaczam rondo na środku placu, przez które przechodzić będą też tory tramwaju. Mając plan, mogę teraz wypchnąć go w perspektywie do trzeciego wymiaru. Na początku prowadzę sobie kilka linii pomocniczych. Aby lepiej uchwycić wrażenie oglądania obiektu z góry, zamiast pionów stosuję linie w trzecim zbiegu, delikatnie odchylające się na bokach i zbieżne w punkcie poniżej dolnej krawędzi arkusza. Teraz kopię obrysów budynku kopiuję po trzecim zbiegu do góry i tworzę w ten sposób robocze dachy budynków. Tworzenie prostych brył i ich modyfikowanie tłumaczyłem dokładnie na pierwszym oraz drugim filmie tego kursu.
Kościół tworzy bardziej złożoną bryłę. Zwłaszcza przecięcia dachów mogą na początku wyglądać na trudne. Najpierw znajduję trójkątne ściany szczytowe na początku i końcu nawy głównej, a ich połączenie da dach nad nawą główną. Analogicznie znajduję dach nad nawą poprzeczną. Aby oba dachy miały taką samą wysokość, ze środka pola będącego przecięciem naw wyprowadzam pion i prowadzę go po zbiegu do ścian szczytowych nawy poprzecznej. Koniec pionu, czyli punkt przecięcia górnych krawędzi dachu, łączę z punktami przecięć podstawy dachu, co daje linię załamania połaci dachowych. Nad przecięciem naw jest tu jeszcze niewielki czterospadowy daszek, którego podstawę zaznaczam kwadratem w perspektywie. O dachach mówiłem nieco przy okazji rysowania studni na piątym filmie tego kursu, a planuję powiedzieć jeszcze więcej w jednym z filmów drugiego sezonu tego kursu. Wieże na początku zaznaczę jako smukłe walce zwieńczone podłużnymi stożkami. Linie prostopadłe do osi podłużnej kościoła pomogą mi sprawdzić i zachować symetrię wież. Po osłabieniu całości gumką chlebową mogę zacząć zaznaczać drobniejsze elementy bryły obiektów i zaznaczać większe detale. Zaznaczam boczne nawy kościoła oraz ścięte narożniki naw. W posadzce zaznaczam kwadraty na bokach prezbiterium i na ich podstawach konstruuję boczne kaplice nakryte kopułami. Dalej zaznaczam też detale wież. Podobnie jak w przypadku kościoła dokonuję teraz drobniejszych modyfikacji bloków, które staną się kamienicami. Wycinając, z wyjściowych brył tworzę ryzality i wszelkie załamania ścian, przełamania wysokości budynków oraz arkady przed frontami.
Nad jedną z kamienic narysuję dach mansardowy. Najpierw całą górną płaszczyznę budynku obrysowuję wewnętrzną linią. Później z każdego narożnika nowej linii rysuję do góry odcinek w trzecim zbiegu. Połączenie końców odcinków da bardziej nachylone połacie mansardy. Górną, mniej spadzistą część dachu zaczynam od wewnętrznej linii biegnącej równo pomiędzy długimi krawędziami podniesionego obrysu. Z punktów załamania linii ponownie prowadzę odcinki, których górne końce łączę z punktami załamań obrysu. Drzewa oglądane z góry też tworzą dość proste bryły, które tu zaznaczam nieco postrzępioną kreską. Kiedy całość jest już schematycznie opracowana, mogę przystąpić do zaznaczania detali w sercu rysunku. Górne partie budynków obrysowuję, zaznaczając tym samym gzymsy i attyki. Dachy wzbogacam też o kominy i okna dachowe. Rysowanie gzymsów i podobnych detali omówiłem pobieżnie przy okazji filmu z upiorną bramą. W kolejnym sezonie tego kursu planuję poświęcić temu nieco więcej czasu i przy okazji omówić różne style architektoniczne. Aby narysować okna i arkady w równych podziałach, potrzebuję najpierw nieco linii pomocniczych ułożonych w równych odstępach. Rysując małe i powtarzalne elementy, staram się cały czas kontrolować ich położenie i sprawdzać, czy są zgodne w perspektywie. Detale w podobnej skali rysowałem przy okazji filmu o zamku, a wiele powtarzalnych okien w filmie o wieżowcach.
Zagęszczając detale na kościele, zaznaczam ozdobne attyki na wieżach oraz zdobione zwieńczenia hełmów. Formy te nawiązują do tradycyjnych detali polskiego renesansu i baroku. Na tym etapie można też walce wież przekształcić w ośmioboki i w każdej płaszczyźnie wstawić okno dzwonnicy. Analogicznie zagęszczam detale gzymsów i okien w pozostałych częściach świątyni. Kościół Najświętszego Zbawiciela został wzniesiony w tysiąc dziewięćsetnym roku w mieszanym stylu, nawiązując detalami do tradycyjnych polskich form architektonicznych. Podczas drugiej wojny światowej w kościele licznie skrywali się Żydzi, odprawiając tam nawet swoje nabożeństwa i razem z Polakami modląc się o pokój. W czasie Powstania Warszawskiego w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku Niemcy zaminowali i zdewastowali kościół. Ta uwaga to taki mój mały osobisty przytyczek w nos i kubeł zimnej wody dla tych wszystkich, którzy po latach lubią odwracać kota ogonem, co mnie zwyczajnie wkurza.
Po narysowaniu detali architektonicznych czas nadać pracy nieco życia. Dodaję zatem parasole i ogródki restauracji, mniejszą zieleń, samochody i ich ślady na jezdni oraz przechodniów.
Po rondzie kręci się kilka samochodów, a za wieżami kościoła przejeżdża właśnie tramwaj. W pracy jest tak wiele detali, że w zasadzie można by na tym etapie skończyć, ale żeby zaprezentować, jak radzić sobie z rysunkiem w każdej sytuacji, na fragmencie dodam trochę cieniowania. Wybieram oczywiście ten obszar, który jest najciekawszy i docelowo będzie stanowił najbardziej przyciągające uwagę serce pracy. Ok, to można powiedzieć, że tym filmem skończyliśmy, podsumowaliśmy wszystko, co bym nazwał takimi podstawami rysunku perspektywicznego. W kolejnym sezonie zajmiemy się bardziej warsztatem, będziemy rysowali zieleń, naturę, scenerię, też pojazdy, szkicowali postaci, detale architektoniczne, po to, żeby nabrać trochę wprawy przed sezonem trzecim, gdzie będziemy już zajmowali się głównie architekturą, bardzo rozbudowanymi scenami miejskimi i dużymi obiektami. Na wyraźną prośbę niektórych widzów rozpocząłem też nowy cykl poświęcony takim małym poradom rysunkowym. On jest dostępny tutaj.
Powstał dlatego, że pisaliście komentarze, ja mogłem wiedzieć dzięki nim, czego oczekujecie, więc każda tego typu współpraca jest dla mnie miło, mile widziana i mam nadzieję, że z tego skorzystacie. A na koniec chciałbym podziękować wszystkim tym, którzy w jakiś sposób przyczynili się do rozwoju i promocji tego kanału, chociażby przez polubianie tych filmów czy udostępnianie ich na różnych portalach społecznościowych. Dla mnie to cenna pomoc. Wielkie dzięki i do zobaczenia wkrótce.